Cześć, Hotelmania, Miłosz Stanisławski, Brief z wąsem numer sto trzynaście. Ze mną dzisiaj wspaniały gość, wspaniała dziewczyna, e, nauczycielka i nie tylko, e, dziewczyna, która inspiruje młodzież, otwiera działalność e, biznesową z młodzieżą, działalność, która opiera się o turystykę, o promowanie właśnie zachowań w turystyce. E, jedna z naszych HOTeachers, jedna z naszych ambasadorek Hotelmania World Tour. Ja nie mogę się doczekać, żeby przedstawić i pokazać Wam przed ekranami naszą wspaniałą, i już włączam ją tutaj, jest z nami dzisiaj Justyna Piechnik z Małopolskiej Szkoły Gościnności. Cześć Justyna, bardzo się cieszę, że jesteśmy, że nam się udało połączyć, że wszystko technicznie jest ok. Sprawdź, czy się słyszymy.
Dokładnie, dzień dobry, sprawdźmy, czy wszystko działa.
<laughs> Słyszymy się i bardzo dobrze. Dajcie, wy nas, dajcie nam znać, że nas słychać i nas widać. Ja widzę, że jest już z nami Iwonicz Zdrój, jest Karolina, jest z nami Słupsk, jest z nami Mieczysław, jest z nami Weronika Roczniewska, dzień dobry. Jest z nami Joanna Koc, dzień dobry z Włodawy i dzień dobry Włodawa, bardzo się cieszymy, że jesteśmy razem. Justyna, Jezu, strasznie się cieszę, że udało nam się połączyć, a to tak naprawdę, wiesz co, ja to zbadałem. To był problem techniczny po mojej stronie, to znaczy ja sam włożyłem jakąś wtyczkę tam, gdzie nie powinienem włożyć, nie mogliśmy się zobaczyć. Mówię o tobie. <clears throat> Ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że się widzimy. Jesteś nauczycielką w Małopolskiej Szkole Gościnności i to już chwilę, około dziesięciu lat, więc zdążyłaś wypuścić pokolenie, albo nawet dwa, albo zależy jak to liczyć, ale co najmniej dwa pokolenia młodych, fajnych ludzi na rynek, żeby oni właśnie zdobywali swoje doświadczenie, żeby budowali swoje kariery, żeby rozwijali się w tym, co nazywamy hospitality i travel, bo, bo na tym jakby tutaj ta nasza gościnność się rozgrywa, ale nie tylko. Jak ja przeczytałem, że ty jesteś założycielką biura podróży, w którym właśnie z młodzieżą organizujecie wyjazdy, tak naprawdę dotykacie tego biznesu od strony czystej, żywej, takiej organizacyjnej i wpuszczasz młodzież na głęboką wodę, pracujesz z nią.
to stwierdziłem, że musimy o tym, o tym porozmawiać. Powiedz parę słów o sobie na początek, skąd się wzięłaś tu, gdzie jesteś i za chwileczkę wejdziemy głębiej w to, co robisz na co dzień.
Dzień dobry wszystkim, nazywam się Justyna Piechnik, mieszkam sobie w małej miejscowości pod Krakowem w Myślenicach. W pięknych okolicznościach przyrody mieści się moja szkoła, Małopolska Szkoła Gościnności. Jest z nami Ola Gracz, moja uczennica. I już mam większego stresa, bo znowu występuję przed publicznością, nie tylko wami, ale też moimi uczniami, którzy są dla mnie chyba najważniejszymi teraz odbiorcami mojej wiedzy i tego, co bym chciała przekazać. Jeśli chodzi o moje działania, tak, to nie są moje działania. Ja staram się zawsze mówić, że my robimy wszystko wspólnie. Mamy rewelacyjny team nauczycieli w szkole, mamy rewelacyjną młodzież, wystarczy zainspirować i od razu jest masa chętnych, która pójdzie w moje ślady i wspólnie stworzymy jakiś fajny projekt.
Hmm?
Czasami wystarczy im rzucić hasło i zrobią to sami, ale fakt, założyłam Szkolne Biuro Podróży Tytus Travel wraz z młodzieżą
Mhm.
i rozpoczęliśmy działalność. Najpierw to były krótkie wycieczki, tworzyliśmy, przygotowywaliśmy programy w ramach podstawy programowej. Zaczęliśmy z nich korzystać sami, czyli byliśmy pilotami, przewodnikami i wreszcie mogliśmy sobie stworzyć taką, przygotować wycieczkę do Madrytu, potem do Chin i udało się.
Mhm.
Młodzież aktywnie uczestniczyła w całym procesie przygotowania i realizacji tych imprez.
Okej. Powiedz, czy to są imprezy, które organizujecie właśnie przede wszystkim dla siebie, dla młodzieży, czy też e, na przykład sprzedajecie te, e, te produkty, czy to też jakby działa tak, powiedziałbym już faktycznie bardziej biznesowo, e, czy na przykład dajesz możliwość sprawdzenia siebie w tej roli przedsiębiorcy e, uczniom, z którymi, z którymi pracujesz?
Nie, nie.
Oczywiście ja wiem, że uczniowie mają...
Owszem, owszem, daje możliwość tak naprawdę, no teraz niestety przez tą pandemię trochę nam ustało to wszystko, tak, no jest taki, w takim zawieszeniu, ale e, klasa, która już wyszła ze szkoły, która już opuściła e, moje skrzydła, e, sprzedawała te wycieczki w cudzysłowie, tak, polecała w innych klasach i też próbowaliśmy dla innych klas ze szkoły tworzyć te imprezy turystyczne, gdzie czasami ja byłam pilotem, a zdarzały się wycieczki, gdzie uczniowie zamieniali się w rolę, wcielali się w rolę pilota.
Mhm. Mhm. Tak. Okej. Okay. Powiedz mi, bo jakby to jest coś, co, co ja doświadczyłem tego na, na poziomie, powiedziałbym, już takiego momentu, w którym zdaje się egzamin zawodowy. Od którego momentu uczniowie mogą uczestniczyć w tym, co, co, co robicie w biurze Tytus Travel?
Jak od którego momentu? Od początku. W,
Od pierwszej klasy?
Tak, tak. Słuchajcie, pasję to trzeba pobudzać już w momencie, kiedy dziecko przekracza próg szkoły. Tą pasję już pokazujemy w momencie, kiedy mamy dni otwarte, w której, gdzie u nas w szkole są naprawdę hucznie przygotowane dni otwarte dla szkół tutaj z okolicy i nie tylko. I tu pokazujemy, co nami kieruje i dlaczego jesteśmy właśnie w Małopolskiej Szkole Gościnności. Nie tylko ta gościnność, ale również ta nasza pasja do zamiłowanie do turystyki, hotelarstwa i gastronomii, bo nasza szkoła to też gastronomia i liceum ogólnokształcące. Więc
Okej, właśnie powiedziałabyś coś, parę słów o szkole, o Małopolskiej Szkole Gościnności. Dlaczego pytam? Otóż ja spotykam się dzisiaj z wami, z nauczycielami, z uczniami i rozmawiamy na wiele różnych tematów. Rozmawiamy również na tematy związane z tym, z jakimi problemami borykają się szkoły, jakie mają możliwości, jakie mają wyzwania. I okazuje się, że są szkoły, które gdzieś być może w mniejszych miejscowościach, tak jak ty mówisz, my nie, wy nie jesteście w wielkiej miejscowości, natomiast, natomiast radzicie sobie świetnie.
nie.
To jest kluczem do tego, że Małopolska Szkoła Gościnności jest szkołą, która no, ma się, powiedziałbym, całkiem dobrze. Macie fajne warunki, dobrze sobie radzicie z, z tym, jakby z portfelem tego, co możecie uczniom zaproponować.
No jesteśmy szkołą dobrze doposażoną pod kątem, pod kątem zagospodarowania przestrzeni, ale generalnie jesteśmy szkołą Urzędu Marszałkowskiego, czyli no mamy pewnie większą możliwość finansową niż inne szkoły, ale tutaj ogromne podziękowania dla mojej dyrekcji.
Mhm.
No zarządzanie szkołą to nie małe wyzwanie, dlatego głównie to zarządzanie szkołą daje nam takie rezultaty, jakie mamy teraz. Dyrektor motywuje, cała, cała kadra tak naprawdę kierownicza motywuje nas do działania, stwarza nam możliwości, co jest bardzo ważne w tych czasach i nie blokuje nas w żadnym zakresie.
Mhm.
Motywuje do tego, żeby zawierać nowe kontakty, żeby się szkolić, żeby udzielać się w różnych mediach społecznościowych, więc jak najbardziej my mamy właśnie, mamy wszystko, czego potrzebujemy w tej Małopolskiej Szkole Gościnności.
Sielanka, proszę pani.
Sielanka, tak, tu się dobrze pracuje.
Nic, tylko się rozwijać. Justyna, my ostatnio jak rozmawialiśmy i ty dzisiaj o tym wspomniałaś też przez chwilę, powiedziałaś kilka słów na temat właśnie twoich wystąpień publicznych. Dzisiaj wspomniałaś też, że to jest jakaś taka twoja zmora, ale ja wiem, że przed nami chyba jakieś, przed nami na pewno jakieś wielkie wystąpienie publiczne wspólne dla, nie wiem, kilkuset, może kilku tysięcy, może kilkunastu tysięcy osób.
Powiedz, co o tym myślisz, jak czu, jakby wiesz, co, co czujesz, kiedy myślisz sobie o tym, kurde, wyszłabym na scenę na fajnej, dużej konferencji dla e, młodzieży hotelarskiej, dla juniorów hotelarskich, dla przyszłych dyrektorów hotelarzy e, i powiedziałabym odrobinę o tym, jak tę ścieżkę zaczyna się budować od fundamentu. Co ty na to?
Co ja teraz czuję? <laughs> Ja czuję ogromny niepokój i stres. I moja młodzież, która pewnie mnie tutaj niektórzy oglądają, widzę, nie są na lekcji tak jak ja, tylko jesteśmy u ciebie. Ale y, słuchajcie, moi drodzy, to jest taki ogromny stres, z którym ja tak naprawdę walczę każdego dnia. Y, bo jeśli chodzi o taką rozmowę y, face to face w szkole, y, ja czerpię energię od młodzieży.
Mhm.
Y, wystarczy uśmiech, gest, spojrzenie, ja wiem, że jest coś niezrozumiane, nakręcamy się nawzajem swoją pasją. Tutaj na zdalnej nauce to jest dla mnie największą bolączką, dlatego ja tak często uczestniczę we wszystkich spotkaniach i webinarach motywacyjnych, jak działać, żeby lepiej się wypowiadać i mniej się stresować przed kamerą. No umówmy się, no jesteśmy cały czas przed kamerą, tak?
Mhm.
Jesteśmy cały czas w telewizji, którą młodzież ogląda.
Tak.
Więc dla mnie jest to stresujące, walczę z tym. Może kiedyś się uda, że z mniejszym stresem będę podchodziła do tematu, no ale zobaczymy. Ja mam dużo takich aktywności związanych z, tym, z tymi wystąpieniami publicznymi, bo uczestniczę też w organizacji International Folk Meeting Małopolska.
Mhm.
To są takie ogromne wydarzenia, eventy związane z folklorem, który przyjeżdża do nas z całego świata.
Mhm.
Zachęcam do obejrzenia mojego Facebooka i, i zobaczenia tych zdjęć, które są naprawdę barwne i, no i warto po prostu je zobaczyć. Dodatkowo też uczestniczyłam w Slow Foodach w Krakowie i nie tylko w Lublinie, również z Jackiem Szklarkiem, który mnie wkręcił totalnie w gastronomię i w zdrowe odżywianie. I no, mam wiele okazji naprawdę do, do tych do spotkań. Podczas festiwalu International Folk Meeting Małopolska odpowiadam za dwa wydarzenia. To są spotkania wieczorne z, przy muzyce w myślenickiej restauracji i dodatkowo mam Taste of the World, to jest takie ogromne wydarzenie bardziej gastronomiczne, gdzie zespoły z całego świata przygotowują dla nas potrawy kulinarne i całe Myślenice mogą i okolice mogą korzystać z dobrych smaków całego świata.
Mhm. Wow. Ja jeszcze szybciutko powitam parę osób, które dziś tam do nas dołączyły i pozdrowiły nas: Natalię, Renię, Szymona, Rafała Krzyckiego, Lidię, cześć Lidia, bardzo się cieszymy, że jesteś, Adama, Jolantę, fajnie, że do nas dołączacie. I wracam szybciutko do Ciebie, bo Justyna, ja wczoraj napisałem, że jak czytam sobie Twoje bio, to myślę sobie o tym, dlaczego ja robię tak mało. I Ty właśnie teraz jeszcze dorzuciłaś drugą.
Tam jest tyle!
Dorzuciłaś do tego po prostu wielkiego garnka, w którym dzieje się wszystko pod tytułem Justyna Piechnik, tam się gotuje. I, i ja mogę, ja mogę zadać to pytanie, skąd w tobie tyle siły do tego, żeby to wszystko robić? A pytanie numer dwa, po co to robisz?
To jest moja pasja. Ja
Okej, ale co chcesz, żeby ona wniosła? Co chcesz i komu chcesz dać?
Przede wszystkim ja mam pragnienie, marzenie, żeby młodzi ludzie wykonywali swoją pracę z pasją. Tak samo podchodzę do moich dzieci, dwójki Ignacego i Piotra, i tak identycznie podchodzę do e, młodzieży w szkole. To jest taka moja jedna rodzina, gdzie tak naprawdę chciałabym, żeby oni choć w pięćdziesięciu procentach zażyli tego, co ja mam teraz, czyli pracuję i robię to, co kocham.
Mhm.
Ja budzę się rano i lubię chodzić do pracy. Ja uwielbiam swój team, uwielbiam młodzież. Mi tak strasznie teraz brakuje tej energii od nich, którą mam w murach Małopolskiej Szkoły Gościnności. Mi brakuje tych eventów, mi brakuje tych pomysłów, z którymi oni do mnie przychodzą i coś wspólnie robimy. Ja ci napisałam w tym bio pięć zdań, ale stwierdziłam, że nie będę się rozpisywać, bo to nie jest C V. Więc ja robię naprawdę dużo więcej rzeczy, bo prowadzimy również konkursy, organizujemy w Małopolskiej Szkole Gościnności, Mistrz Gościnności Concierge. Teraz robimy na podstawie inspiracji Karola Webera, wprowadzamy nowy konkurs Historia na dobranoc, gdzie będziemy prosić młodzież, aby przygotowała listy, takie no, historie, które zostawią na stoliku gości, gości podczas wieczornego serwisu.
Mhm.
Próbujemy pokazać, że hotelarstwo to nie jest tylko housekeeping i sprzątanie i kolory ściereczek, szmateczek i tak dalej. Ja tego nie lubię.
Mhm. Okej, super, ja się...
Ja wychodzę ponad podstawę programową i wczoraj, jak rozmawialiśmy na tym spotkaniu, ja mam wrażenie, że my naprawdę możemy wyjść poza podstawę programową, tylko trzeba się rozejrzeć i znaleźć takich ludzi jak wy.
Absolutnie.
Ja absolutnie sobie cenię tutaj Rafała Krzyckiego, którego w zeszłym roku poznałam podczas pandemii też zdalnie, który był moją taką pomocą na ty, podczas tego marca, kwietnia, maja w, podczas lekcji, prowadzenia zajęć. Poddawał mi, po prostu miałam, słuchaj, napisz do tej osoby, napisz do tej osoby, ta osoba przyjdzie do ciebie, po prostu tysiąc pomysłów na lekcję. Ja mu serdecznie dziękuję za to, bo wykorzystałam chyba w stu procentach to, co mogłam.
Mhm.
No i tak naprawdę poznałam grono fascynujących osób, które e, które teraz jest częścią mojego projektu, czyli Edukacja z pasją.
Pięknie. Ja się do tego dołączam, bo jeżeli też wczoraj mówiliśmy na naszym spotkaniu z nauczycielami, mówiliśmy o, o tym, czego uczniowie chcą, pojawiło się hasło dotyczące networkingu w ogóle w, w branży. No to, to jak mówisz o Rafale Krzyckim, to można dopisać Rafał Networking Krzycki, Horeca Business Club. To jest gość, który faktycznie łączy masę ludzi. Natomiast to, co mówisz, jakby to, to wyjście ponad tę podstawę programową, to to, co jakby to, to, co robi Lidia na, na gościnie w twojej szkole.
Tak.
Lidia też wspiera nasz projekt i, i, i widzisz, jakby cały czas gdzieś tam zbieramy się do tego, czy zbieramy, jakby robimy, robimy to, żeby faktycznie ta młodzież zobaczyła odrobinę dalej. Mi się to strasznie podoba, co ty mówisz i to, ile energii w to wkładasz, dlatego że kiedy my kończyliśmy szkoły hotelarskie, to przynajmniej w, jakby w moim otoczeniu ciężko było zobaczyć aż tyle aktywności, które mogłyby mnie pociągnąć do tego, co, co potem robiłem. Ja po prostu akurat bardzo chciałem, natomiast, natomiast faktycznie dzisiaj młodzież, z którą pracujemy, bardzo, bardzo myślę, jest otwarta i potrzebuje tego, żeby takie rzeczy się działy, bo szczerze, my, ja nie wyobrażam sobie, jak można przez pięć lat funkcjonować wyłącznie w świadomości uczę się tego, żeby być, absolutnie to jest bardzo wartościowe i fascynujące, ale uczę się tego, żeby być recepcjonistą, kelnerem, kelnerką, panią, panem pokojową i w zasadzie tyle. To jakie wyobrażenie można zbudować w głowie młodego człowieka, który potrzebuje jednak takich bodźców, potrzebuje trochę pomocy z tej wyobraźni, żeby ustawić sobie siebie gdzieś w zupełnie innym miejscu. I to jest coś, co, co z twojej strony czuję, zresztą jakby z waszej strony, bo kiedy spotkaliśmy się z, z wami, to widziałem właśnie e, wasz zespół e, nauczycielski. E, to było niesamowite przyjęcie, kiedy pojawiłem się w waszej e, klasie, tak to nazwijmy, e, i przywitało mnie tam łącznie około stu czterdziestu osób, e, w tym naprawdę bardzo fajne grono nauczycieli i dyrekcji, więc, e, więc robicie genialną robotę. My chcemy pokazywać takie postawy, my chcemy być dumni z tego, że was znamy i że możemy przybić piątkę. Powiedz jeszcze słówko o koszulce, którą masz na sobie, bo, bo jest to koszulka, która ma, no właśnie, no właśnie. <laughs>
Też mamy własne, dyrekcja.
No i pięknie.
Fajna dyrekcja potrafi zadbać o nasz wygląd również, ale a propos jeszcze tych pomysłów na lekcje, jeśli mogę dodać, ja jeszcze chciałam pozdrowić Anię Gasińską, bo ona też nas gości w swoim hotelu i też robimy lekcje od niej z hotelu Wawel Queen w Krakowie. Także, także można gdzieś pojechać i zobaczyć i pokazać młodzieży, połączyć się czasami marnym, bo marnym iPhone'em, czy telefonem, czy iPadem, ale odrobinę przybliżyć tego hotelarstwa realnego młodzieży w formie zdalnej.
Wiesz co, prawda jest taka, że y, czy to jest iPhone, czy smartfon, czy tablet, to nie ma najmniejszego znaczenia. E, bo, bo wiesz, bo, bo jakby to, to nie chodzi o to, żebyśmy tutaj tworzyli studia filmowe, każdy w domu, bo nie każdy w domu ma takie warunki, żeby to studio filmowe sobie stworzyć. Co z tego, że ty czy ja byśmy napchali sobie tutaj, wiesz, świateł dookoła, kamer, sprzętów, cudów i tak dalej, jak osoby, które chcielibyśmy zaprosić do rozmowy z nami, nie miałyby tego po drugiej stronie i być może czułyby się trochę bardziej przytłoczone. Więc ważne jest to, co po prostu robimy i to, co, to, co tutaj przynosisz do nas. Bardzo Ci za to dziękuję. Powiedz, czy możesz podzielić się jakąś książką, która na Tobie wywarła ostatnio jakieś gigantyczne wrażenie z naszymi wąsatymi briefowiczami.
Zdecydowanie książka, którą tutaj mam obok i czytam na przerwach.
To dawaj ją do ekranu. Nosowska, to co to jest?
Powrót z bambuko.
Powrót z bambuko. Absolutnie genialna pozycja.
Polecam wszystkim, polecam wszystkim Hot Teacher. Zrelaksujcie się i, i czytajcie. Na wieczór po tych naszych e, burzach mózgów, jak prowadzić lekcje, żeby były ciekawe i aktywne, no to, to warto. A ja chciałam ci coś pokazać.
Dawaj. Uhu, korona wróciła na głowę. <laughs> Aha, brawo.
Znalazłam.
Super, cudownie.
Ale to dzięki tobie e, korona wróciła. Miałam taki e, faktycznie spadek formy zaraz po feriach. Myślę, że to też na to miało wpływ egzaminy zawodowe, e, gdzie poświęcaliśmy się głównie tej, tej, tej tematyce, a teraz faktycznie możemy e, polecieć z prądem, e, spotykać się z fajnymi ludźmi e, i jeździć po hotelach i pokazywać młodzieży coś więcej, a nie tylko książkę
Super.
H G T zero trzy.
Słuchaj, książkę H G T zero trzy na dzisiaj odłóżmy na bok. Powrót z bambuko jest zdecydowanie tą pozycją, którą dzisiaj trzeba odpalić.
Dokładnie.
Moja żona Joanna jest absolutną fanką Nosowskiej. Pierwszej, drugiej oczywiście książki Powrót z bambuko przerobiliśmy razem, że się tak wyrażę, bo najpierw ona ją wchłonęła, potem, potem zaprosiła do tego mnie i przeżywaliśmy ją drugi raz. No w niej jest niesamowicie dużo prawdy i każdy odnajdzie coś tam dla siebie, każdy odnajdzie tam cząstkę siebie, więc dzięki bardzo, że o niej powiedziałaś, bo chyba nikt nie przywiózł nam Nosowskiej wcześniej i absolutnie amazing w ogóle propozycja.
Dokładnie.
Justyna, ja poproszę Ciebie o trzy słowa podsumowania, a potem przybijemy piątkę i będziemy życzyli miłego piątku.
Trzy słowa podsumowania. Uczmy z pasją, wystarczy dwa.
Dwa słowa. Dzięki piękne, pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w boju i do zobaczenia, wierzę, że niebawem u Was w szkole.
Ja również zapraszamy.
Dzięki, hej. <laughs>